Cześć, ja mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. A od jakiegoś czasu krążyły plotki, że Sony szykuje się do powrotu do świata handheldów, do powrotu do świata mobilnego grania, żeby może powalczyć trochę z Nintendo, które przecież absolutnie dominuje na tym rynku i dominuje od lat, nawet jeżeli ta konkurencja była. Ostatnie pojawienie się Steam Decka, generalnie, w którym było ogromne zainteresowanie, mogło troszeczkę tym światem zachwiać, ale tego nie zrobiło. Generalnie widać nawet teraz już po promocjach, czy o tym, jak bardzo cena Steam Decka spada, że absolutnie nie trzyma on poziomu Nintendo, które przecież trzyma cenę ogromną od lat, tak samo gry. Generalnie jest to po prostu produkt bardzo wartościowy, który broni się tym, co po prostu gracze Nintendo lubią, czyli grami pewnego rodzaju. No ale wracając do tematu. Na ostatnim PlayStation Showcase Sony odkryło kartę i pokazało Project Q, a więc konsolę przenośną, która tak naprawdę przenośną konsolą nie jest, tylko jest konsolą do grania w chmurze. I też nie do końca, bo tylko do grania w chmurze z waszego własnego PlayStation 5. I jeszcze tak naprawdę nie wiadomo, czy do grania nie tylko w domu, ale też poza nim. Także mamy wiele niewiadomych i troszeczkę tutaj znaków zapytania, ale miejmy nadzieję, że Sony pójdzie po rozum do głowy, chociaż po kolei omówmy sobie to wszystko i sprawdźmy, czy Jim Ryan wie, co robi, czy może jednak niczym Gabriel Janowski.
Przedawkował proszki, śmiesznie podskakuje, wszystkich dziś całuje.
Także zapraszam. No dobrze, ale przejdźmy do konkretów, a więc do informacji, które mamy oficjalnie, czym Project Q ma być według Sony i jakie informacje uzyskaliśmy już od tego czasu. A więc Project Q to będzie urządzenie do grania zdalnego, do urządzenia do grania przez Wi-Fi na własnej konsoli PlayStation 5, na własnej, czyli waszej, którą macie podłączoną do sieci w domu czy w salonie. Będzie miało pełną funkcjonalność DualSense, więc zarówno wibracje haptyczne, jak i oczywiście adaptacyjne triggery, te rzeczy będą w pełni wspierane, tak jakbyśmy grali natywnie na naszym playaczu. Idąc dalej, ekran 8 cali, rozdzielczość 1080p, odświeżanie 60 Hz, chociaż tutaj informacje są jeszcze różne, ale szczerze nie sądzę, żeby była tutaj jakieś odstępstwo od tego, patrząc szczególnie na możliwości dzisiejszych konsol i tego, że ledwo sobie radzą z 60 klatkami w większości bardziej rozbudowanych gier. No i oczywiście ekran LCD, także szkoda, że nie będzie tutaj OLED, no ale przypuszczam, że jednak chodziło o cięcie kosztów. No właśnie, jaka będzie cena? No cena to będzie $300. Na pewno wiele osób liczyło na trochę inne urządzenie, no i przede wszystkim na urządzenie autonomiczne i nie ma co się dziwić. Od premiery PlayStation Vita, którą możemy wspominać już teraz z wypiekami na twarzy, bo był to sprzęt, który absolutnie wyprzedzał swoje czasy i sprzęt, który, no jakby mówiąc krótko, Sony nie dowiozło i wielka szkoda, bo to niesamowite urządzenie nawet na dzisiejsze czasy, które dalej daje radę.
No i jakby fani tych urządzeń, już nie wspominając o PSP, które było absolutnym hitem sprzedażowym i gry na PSP, już pomijam ten dosyć ciekawe wtedy rozwiązanie, a więc jeżeli ktoś nie wie, PSP miało napęd optyczny na takie mini dyski, czyli płytki CD obudowane plastikową taką obudową, można było je wsadzać sobie w konsolę i odpalać. No oczywiście pomysł do przenośnej konsoli był słaby, bo zżerało to dużo baterii, no napęd musiał się kręcić płytą non-stop. Natomiast ogólnie było to fajne, dodatkowo można było, co zresztą Sony robiło, sprzedawać filmy na tych płytkach i wrzucać je do PSP, więc była pewna rewolucja. PSP było przede wszystkim ogromnym przełomem graficznym, były piękne gry, do tej pory wspominam God of War z PSP, no naprawdę rewelacyjna gra. Idąc dalej, <clears throat> nie pamiętam, jak się nazywał ten tytuł. God of War Chain of Olympus? Może ktoś przypomni w komentarzach. Idąc dalej, później pokazała się PS Vita już na kartridże, już ogromna. No, Sony popełniło tutaj kilka takich, może trochę byli zbyt zapatrzeni w siebie, a więc wypuścili konsolę, do której karty pamięci były dedykowane, znaczy trzeba było kupić konkretne karty Sony, które miały, no co tu dużo mówić, jakąś w ogóle absurdalną cenę. Dodatkowo ładowarka też z własnym wejściem. To jeszcze nie było wtedy takie super kontrowersyjne, bo ładowarki nie były aż tak bardzo uniwersalne, ale to był kolejny taki utrudniacz. No i summa summarum sprzęt okazał się porażką, chociaż w Japonii trochę lepiej sobie radził. No to jednak jakby gdzieś z tego rynku Sony odpłynęło i konsolę porzuciło bez większych tytułów. Uncharted chyba takim największym ich własnym tytułem był. No i co teraz? No i teraz wszyscy się troszeczkę napaili, bo plotki szły od jakiegoś czasu. No i pojawiła się konsola. Wreszcie pojawiła się w formie ostatecznej, bo już jakieś zdjęcia tam gdzieś się pojawiały, przemykały po sieci. No ale okazało się, że będzie to konsola do grania w chmurze, a dokładnie do grania w chmurze na własnym waszym PlayStation w domu. Jakie mam do tego podejście? To za chwilę. Natomiast zacznijmy sobie, może to jakoś usystematyzujemy i zaczniemy sobie od zalet. Jakie są zalety tego sprzętu? A więc moim zdaniem absolutnie wygląd. Wygląda to urządzenie bardzo fajnie, to znaczy jest takie spójne, przyjazne. Część osób widziałem, że czepiało się wyglądu, że wygląda to, jakby był tablet wsadzony między takiego rozerwanego DualSense'a. No nie wiem, czego tu się można było więcej spodziewać. Dokładnie tak będzie. No będzie to tablet wsadzony między <laughs> rozchylonego DualSense'a w połówkach, natomiast generalnie całość wygląda dosyć spójnie na tych zdjęciach, które można zobaczyć. Idąc dalej, no funkcjonalność DualSense. Będzie zaimplementowana pełna funkcjonalność DualSense, jakby te kontrolery będą w pełni kompatybilne z oryginalnymi, będą wyposażone w to samo technologicznie, więc no, czego chcieć więcej, będziemy mieli pełne doświadczenie bez żadnych tam jakichś dziwnych sytuacji, więc będzie można się cieszyć tym, co Sony ma po prostu do zaoferowania. Dalej sam wyświetlacz, 8-calowy wyświetlacz. Z moich doświadczeń testowania różnych kontrolerów, 8-calowy wyświetlacz to jest absolutnie idealny rozmiar, jeśli chodzi o tablet i ogromnie żałuję, że większość kontrolerów do telefonów nie jest w stanie jakby rozchylić się, rozłożyć na te 20 cm. Jest to ogólnie bardzo słabe, bo mniej więcej tyle mają tablety 8-calowe, 20-21 w szerokości.
No i to jest mega słabe, dlatego że 8 cali tablet jeszcze nie waży za dużo, jest mały, poręczny, można go gdzieś sobie wrzucić, ale już w pełni możemy korzystać z tego ze wszystkich gier. Na przykład, nie wiem, grając w Diablo nie mamy wrażenia, że musimy gdzieś tam szperać czy mrużyć oczy, żeby doczytać, może dlatego, że człowiek stary, mrużyć oczy, żeby zobaczyć napisy, czy jakieś po prostu specyfikacje, czy właściwości swojego sprzętu. Więc 8 cali to jest rozmiar idealny i tutaj brawo za to, brawo, że jest rozdzielczość Full HD. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale wiecie, spokojnie mogli zrobić 720p, więc super, że jest Full HD. No dobra, ale jakie ryzyka się wiążą z tym sprzętem, to znaczy jakie mamy w tej chwili największe znaki zapytania i czy to tak naprawdę ma sens w ogóle wypuszczanie takiego sprzętu? No przede wszystkim widać na filmiku, który możecie teraz sobie tutaj zobaczyć, że jest to sprzęt oparty na Androidzie. Wyraźnie widać, że jest to Android, jakby trzy charakterystyczne symbole z prawej strony, natomiast menu jest customowe własne. Być może jakaś wersja alfa, która nie będzie miała nic wspólnego z menu ostatecznym tego urządzenia bezpośrednio. Natomiast no, wszystko wskazuje na to i nie ma w ogóle żadnych innych informacji na temat tego, że będzie można jakiekolwiek inne aplikacje bądź chmury przez to urządzenie uruchamiać, więc wygląda na to, że będzie absolutnie dedykowane do PlayStation 5. Dodatkowo, no, czy tak naprawdę na pewno trzeba było wypuszczać takie urządzenie, to znaczy każdy ma w domu telefon, większość osób ma w domu tablety, może wystarczyło wypuścić w stylu Backbone'a kontroler z DualSense'em, który miałby tą pełną funkcjonalność, który można założyć na dowolne urządzenie w domu i po prostu streamować sobie gry ze swojego PlayStation. A jakby sprzedawaliby ten kontroler, który można wpiąć sobie na tablet, fajnie nawet jakby obsługiwał większe tablety, na przykład 10-calowe, jak ktoś miałby ochotę, czy na telefon mniejszy, większy. No jakoś tutaj mam takie troszeczkę wątpliwości, czy całe kompletne urządzenie na pewno będzie potrzebne. No chyba że będą jakieś ukryte funkcjonalności sprzętowe, techniczne, o których jeszcze nie wiemy, no bo jeżeli ich nie będzie, to tak naprawdę to by po prostu wystarczyło i nie byłoby z tym żadnego problemu, czyli ten kontroler plus aplikacja, no i już. No ale zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Kolejna sprawa, no w prezentacji, czy w tym krótkiej informacji mówią tylko o tym, że sprzęt będzie miał Wi-Fi. Nie ma mowy w ogóle o jakimkolwiek module 5G, a to no, martwi w dwóch rzeczach. No, po pierwsze ten wymiar taki grania poza domem, czyli to, że konsola będzie no, gdzieś tam trudno używalna, bo czy w ogóle będzie dostęp do niej spoza domu, czyli to, co możemy robić na Steam Linku czy na Xboxie, chociaż na Xboxie zdarzają się problemy, ale generalnie da się połączyć gdzieś tam spoza domu, no bo o to chodzi, prawda, no, jakby granie w domu dosyć mocno ogranicza mimo wszystko użyteczność tego sprzętu i wiecie, jakby żeby nie przesadzać, ja gram sporo w domu, na przykład na Xboxie, na innych urządzeniach, czy używam Steam Linka, ale to nie, jakby to nie muszę. Ja Robię to dodatkowo. Tak po prostu, często dla frajdy, albo już, nie wiem, leżę w łóżku i myślę sobie, a dobra, jeszcze jeden wyścig. <laughs> Ale mam do tego telefon z kontrolerem, telefon, który i tak bym miał i kontroler, który kupiłem za 200 zł i już, na tym się kończą moje wydatki. No a tutaj mówimy troszeczkę o droższym sprzęcie, więc jeżeli nie będzie modułu 5G, to słabo, bo przydałby się, ale z drugiej strony wiecie, żeby nie demonizować, Logitech G Cloud też nie ma modułu 5G, więc no słabo. Razer też Edge w swojej wersji podstawowej, tej, której ma premierę już niedługo, 23 sierpnia w Europie i Polsce, też nie ma modułu 5G, była tylko jakaś limitowana seria wypuszczona dla sieci komórkowej, więc zobaczymy, no może będzie taka opcja, ale też no po co takie rozwiązanie? Trzeba robić jakiś hotspot, dodatkowo sobie dokładać opóźnień. Generalnie strzał w kolano, ale jeszcze bardziej martwiące jest to, że w ogóle nie wiadomo, czy będzie można grać poza domem.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
No idąc dalej, oczywiście problemem jest to, że możemy grać tylko na własnej konsoli PlayStation 5. Nie ma żadnej informacji o graniu w chmurze, no nazwijmy to publicznej, czyli na przykład w chmurze Sony, już nie mówię o innych rzeczach, bo to kolejny punkt. Natomiast no, nie ma żadnej informacji, że będziemy mogli grać w usługę po prostu PlayStation Now, czy jak ona tam się wtedy będzie nazywała, bez obsługi własnej konsoli. No, sytuacja staje się o tyle skomplikowana wtedy, że musimy po prostu wydać $800 na to, żeby zacząć. Musimy wydać $300 na Project Q i 500 na PlayStation 5. Trochę duży, znaczy wysoki próg wejścia. No, mamy GeForce Now, które czapką przykryje nawet w planie Ultimate te koszty. No, nie wiem, czy to jest taki zamysł i czy ktoś by się zdecydował tak od zera, że o, wypuścili Project Q, to biorę i biorę PlayStation 5. No będzie to raczej dodatek, trochę jak PlayStation VR dla osób, które bardzo lubią markę, są fanami, żeby nie powiedzieć psychofanami, jeżeli ta funkcjonalność uboga się potwierdzi, no to naprawdę trzeba będzie chcieć, żeby to zrobić. No ale idąc dalej, no właśnie, uboga funkcjonalność. Nie ma absolutnie żadnej informacji na ten moment, że będzie można grać w inne usługi cloud gamingowe. I oczywiście nie ma co demonizować, bo jest spora szansa, że na tym urządzeniu będzie po prostu preinstalowana aplikacja PlayStation, która pozwoli nam jakby odpalić to nasze cloudowe doświadczenie domowe z PlayStation 5, ale oprócz tego będziemy mieli pełną funkcjonalność, jakiś komar mi tu lata, pełną funkcjonalność androidowego tabletu. Ale nie wiemy tego i z tego filmiku, który teraz możecie zobaczyć jeszcze raz, wynika, że niekoniecznie, więc zobaczymy. No jeżeli będzie to urządzenie, które nie pozwoli nam korzystać, nie wiem, z xClouda, no tutaj to wiadomo, mogłoby nie pozwolić, ale nie z GeForce Now, czy z Boosteroid, czy z innych aplikacji cloud gamingowych, no to generalnie robi się naprawdę ekstremalnie, jeśli chodzi o cenę i dostępność, a przede wszystkim no, takie sztuczne, jakby wymuszone ograniczenie techniczne, które chyba po prostu nie jest potrzebne.
Podsumowując, Sony wchodzi do cloud gamingu, ale tak trochę od tyłu, to znaczy chciałoby wypuścić urządzenie, zacząć od tej chmury prywatnej, żeby każdy w domu, kto ma PlayStation, mógł sobie pograć i sprawdzić, jak to działa i pewnie na tej podstawie być może zaoferować dopiero rozwiązanie publiczne, czy jakieś abonamentowe i tego typu. No, czy to jest dobre rozwiązanie? Zobaczymy oczywiście z czasem. Ja mam wielkie wątpliwości ze względu na dosyć wysoki próg wejścia, to znaczy baza klientów na to urządzenie to jest baza klientów, którzy już PlayStation 5 posiadają bądź będą posiadać. To jest spora baza klientów, żeby było jasne, jest to jedna z lepiej sprzedających się konsol nowej generacji, jeżeli nie najlepiej. Nie wiem, jak tam Nintendo Switch to nie jest konsola nowej generacji, ale nie wiem, czy ta sprzedażowo bije Playacza, czy nie, pewnie nie. Więc jest spora szansa, że to najlepiej sprzedająca się konsola w tej chwili, więc nie jest powiedziane, że to będzie sprzedażowy hit, mimo że na przykład Logitech G Cloud sprzedażowym hitem nie jest, a oferuje właściwie to samo plus więcej. Więc zobaczymy. Natomiast mam tutaj wielkie wątpliwości. Bardzo bym chciał, żeby to była droga do Sony, do otwarcia się na takie cloudowe doznanie w pełni. Bardzo bym chciał, żeby jednak zdecydowali się na ten modem 5G, ale to raczej marzenie ściętej głowy. No a przede wszystkim bardzo bym chciał, żeby oni sami wewnętrznie przekonali się do cloud gamingu, bo na razie idzie im to bardzo wolno. Jestem zaskoczony, że taki projekt pojawił się akurat u nich, bo spokojnie jest to projekt, który mógł się pojawić w Microsoftie. Xbox czy Microsoft ma wszystkie narzędzia, żeby właśnie takie urządzenie stworzyć, nazwać jakimś, nie wiem, Xboxem i jakie tam mają litery? Jak będzie Xbox H od handheld i jakby oferować to granie na konsoli własnej, ale nie tylko, przecież jest Game Pass i tak dalej, i tak dalej. I wejść w to troszeczkę mocniej, może wreszcie zmienić ten model biznesowy, bo przecież Game Pass Ultimate, no już czekamy na to, żeby jednak jakoś tą chmurę oni zarządzili, coś z tym zrobili. I wszystko wskazuje na to, że upadek Stadii plus zrezygnowanie z własnego sprzętu dedykowanego cloudzie jakby właśnie spowodowało tą zmianę, to, że czekamy dalej i nie ma tutaj jakiejś dużej zmiany, dlatego że w niedawnych wywiadach czy jakichś takich plotkach przewija się, że Microsoft chciał mieć taki sam model biznesowy jak Stadia, to znaczy Stadia w tym pierwszym wydaniu, czyli płacimy abonament i kupujemy gry na Microsoft Store. Czy by im się to udało? Niewykluczone, dlatego że nieraz zresztą w jakichś tam rozmowach o Stadii mówiliśmy, że gdyby Stadia, gdyby Google wypuściło fizyczny sprzęt w postaci takiej konsoli zwykłej, fizycznej, prawdziwej, która ma pełną swoją moc obliczeniową, to jest szansa, że dużo więcej osób też z tego powodu korzystałoby w chmurze, bo miałoby wrażenie, że jest to coś prawdziwego, że jest sprzęt namacalny, na którym można te gry zainstalować. I wtedy mieliby po prostu większy próg zaufania, bo tak naprawdę nie oszukujmy się, oferta była najlepsza, tylko problemem było po prostu niski poziom zaufania do samej usługi.
Więc wracając do tematu, czy im się to uda? Trzymam kciuki, naprawdę trzymam kciuki, jestem ciekaw, co wy uważacie. Natomiast ja trzymam kciuki, ale mam wiele wątpliwości ze względu na to, że będzie to sprzęt drogi, że będzie to sprzęt, jeżeli nic się nie zmieni w podejściu bądź w konstrukcji, dosyć ograniczony sprzętowo i co gorsze, ograniczony software'owo, co jest zupełnie zwyczajnie niepotrzebne. No więc zobaczymy. Natomiast generalnie wyczekuję, bo jest to jedna z ciekawszych informacji cloud gamingowych ostatnich miesięcy. I co tu dużo mówić, widać, że największe firmy, najwięksi gracze dalej są i oczywiście będą cloud gamingiem zainteresowani. Dziękuję bardzo. Cóż mogę powiedzieć? Pograjcie sobie trochę, nieważne czy na PlayStation, Xboxie, GeForce Now czy Boosteroid, ważne, żeby Wam się podobało, chociaż pewnie wypalacie dalej Baldur's Gate 3, jeżeli jesteście tutaj statystycznymi graczami. Ja jeszcze nie zacząłem, ale na pewno zacznę w najbliższym czasie. Dzięki wielkie, pograjcie sobie trochę. Cześć!